Zapraszam wszystkich, którzy oglądają moje filmiki. Moje pierwsze filmiki będą o mistrzu shotguna. Trochę dziwna nazwa, ale ja ją szybko wytłumaczę. Chodzi o to, że w grze Medal of Honor Airborne głów-, głównym bohaterem, czyli ja, będę miał shotguna, który będę musiał pokonywać wrogów i prowadzić do zwycięstwa. Przewidziałem w grze, że może być dużo problemów, więc yy, wziąłem kilka karabinów na przykład. O, Thompson i Bar. Thompsona wezmę w pierwszych trzech misjach, a Bar w tamtych pozostałych. Bo tam Bar ma zawsze mocne naboje, to zawsze tam pod koniec się przydaje. I tak, yy, od razu informuję, że może mi się nie zgrać wszystkie filmiki razem. Więc mogę kilka dodać, a resztę trzeba no niestety na nich poczekać. Więc proszę uzbroić się w cierpliwość i poczekać, bo naprawdę, bo nie dysponuję takim dobrym sprzętem, który ma dużo pamięci, no ale zawsze coś niż nic. A, i jeszcze zawsze, nigdy tak nie grałem i dla mnie może być trochę utrudnieniem, bo ja zawsze grałem w, z broniami, które miałem karabin, snajperka, a tu teraz jest shotgun, więc to jest bardzo, dla mnie będzie chyba trochę trudne, więc proszę to docenić, że jak będę na przykład przegrywał albo coś, bo ja to tak naprawdę pierwszy raz będę takie coś robił, ale w końcu dla e, filmików muszę to zrobić. Więc co tu jeszcze dużo gadać, zaczynajmy grę. Oczywiście gra jest stworzona w dwa tysiące siódmym roku, ale to mi nie przeszkadza. Hmm. Co jest? Czemu nie wchodzi? O, już. Będziemy Amerykanami. Lubię Amerykanów. Bardzo fajnie tutaj wchodzi ta rozpoczęcie. Trochę przyciszę.
No to jesteśmy w grze. Ja myślę, że chyba trening to możemy pominąć, więc chyba nie będzie taki potrzebny, bo ja umiem dobrze lądować i ten... O, chociaż może czasem tam się zahaczę o jakieś tam dziadostwo, ale e, nic to mi nie przeszkodzi. To bo to tylko lądowanie i zacenianie. To od razu zaczynamy od pierwszej misji, ale to dopiero w następnym filmiku, bo to będzie na razie taki wstęp, rozwinięcie, no. To zapraszam w następny filmik, gdzie zaczniemy pierwszą misję.